Na początek przypominam, abyście włączyły sobie powiadomienia o moich nowych filmach, klikając w ten dzwoneczek na głównej stronie kanału, dzięki czemu będziecie wiedziały, kiedy pojawia się nowy film. Buziaki!
Cześć, witam Was w nowym filmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o moich ulubionych kosmetykach zeszłego miesiąca, czyli lutego. Okej, więc ten miesiąc był miesiącem e, głównie nowości, jeśli chodzi o pielęgnację u mnie. Kolejny miesiąc tak z ulubieńcami w pielęgnacji. Mam ich e, raz, dwa, trzy, cztery, jeśli chodzi o pielęgnację i raz, dwa, trzy, cztery, jeśli chodzi o makijaż. Także przechodzimy do rzeczy i właśnie jeśli chodzi o pielęgnację, to mam takich fajnych ulubieńców, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem i zaczniemy sobie od y, produktu do demakijażu i jest to płyn dwufazowy z firmy Golden Rose. Wygląda on w ten sposób. Tak, jest to płyn dwufazowy do zmywania makijażu oczu i ust. I powiem Wam, że ja przez długi czas, zresztą jeśli mnie oglądacie, to wiecie, byłam fanką tego płynu dwufazowego z Nivea i odkąd zaczęłam używać tamtego, to nie mogłam się przekonać do żadnego innego, który zmywałby mi dobrze właśnie makijaż oczu, a później przypadkowo zaczęłam używać tego, bo jak wróciliśmy z Polski po um, urlopie, to zostawiłam w Polsce tamten płyn, zapomniałam go zabrać i po prostu nie miałam w domu nic, żeby zmyć sobie makijaż oczu nawet po podróży, jak wróciliśmy, a przyszła mi w trakcie, kiedy mnie nie było, paczka właśnie z Golden Rose i między innymi był w niej ten płyn. I słuchajcie, no mówię, no muszę czegoś użyć, muszę jakoś to zmyć, więc użyłam sobie tego płynu i zakochałam się. <laughs> Wiem, że to śmiesznie brzmi, bo jest to po prostu płyn do demakijażu, ale naprawdę to, jak on fajnie zmywa mi e, oczy zwłaszcza, to jest naprawdę super efekt. Ja powiem Wam, że trochę zmieniłam e, rutynę, jeśli chodzi o demakijaż i też musiałam Wam to nagrać, ale tak pokrótce właśnie tutaj mam produkty, których używam do demakijażu i jest to mm, ten płyn, a poza nim jest to e, nowy produkt, który teraz niedawno wyszedł z Garniera, e, micelarny mm, żel do mycia twarzy, tak to wygląda. E, I właśnie na początku używam sobie tego do zmycia tylko makijażu em, oczu. I właśnie zmywam sobie rzęsy. On mi zmywa po prostu w mgnienia oka te rzęsy, także ja moment zmyję sobie tylko tutaj, wiecie, cienie i e, rzęsy delikatnie i usta, jeśli mam e, matową pomadkę właśnie taką wodoodporną. E, I w moment mam po prostu to usunięte, a resztę makijażu zmywam już pod prysznicem, wchodzę sobie pod prysznic i używam e, tego e, żelu. Po prostu namaczam sobie całą twarz, nakładam pompkę tego produktu i roz, ym, rozprowadzam po całej twarzy i po prostu to mi genialnie zmywa e, makijaż, który miałam na twarzy, że później wychodzę e, spod prysznica i przecieram wodą micelarną, a tam po prostu nie, nie ma nic już na tym waciku, bo e, ten produkt no po prostu ściąga makijaż jak To, to wygląda jak jakaś magia. Moment, tylko przemyję twarz i nie mam ani grama podkładu, pudru, brwi, niczego. Wszystko mi zmywa w stu procentach, także naprawdę świetny produkt. Tutaj mamy też napisane, że on matuje. Szczerze mówiąc, nie jestem pewna, ostatnio używam kilku różnych produktów, które matują i trochę mm, pomogło mi to w, w tym moim przetłuszczaniu strefy T. Wiecie, że na nosie miałam przetłuszczanie dosyć takie intensywne przez jakiś czas, a ostatnio tego nie mam. Może ten produkt też pomaga, bo używam właśnie, tak jak mówię, kilku nowości, e, więc no bardzo możliwe, że też on troszeczkę w tym pomaga i w tej re- redukcji sebum, także bardzo serdecznie Wam polecam te produkty do wypróbowania. Jeśli potrzebujecie czegoś fajnego do demakijażu, to oba świetnie się sprawdzają. Podejrzewam, że tym e, też spokojnie sobie zmyjecie brwi, czasami też to robię, ale przeważnie tylko oczy i usta, żeby było szybko, a resztę zmywam sobie pod prysznicem już tym jednym produktem i on działa genialnie. Aha, jedyny minus tego produktu, o którym muszę wspomnieć, bo nie lubię tego, no ale zmywa mi idealnie makijaż, więc no nadal muszę go pochwalić i nadal będę go używać. Szczypie w oczy, więc uważajcie, żeby nie dostał Wam się do oczu, bo ja wiecie, tak to robię na szybko. Także jak e, całą twarz sobie tutaj zmywam, oczywiście oczy mam wcześniej zmyte, więc nie potrzebuję nakładać go na oczy, ale czasami jak dostanie mi się do oka, to strasznie <laughs> szczypie, więc uważajcie na to. A mówiłam, że mam cztery produkty do pielęgnacji, a skłamałam, mam trzy produkty do pielęgnacji, ten czwarty to nie jest pielęgnacyjny produkt, tylko produkt do makijażu. W każdym razie trzeci produkt do pielęgnacji to jest kolejny żel do mycia twarzy, tak, uwaga, bo tamtego z Garniera używam tylko wieczorem właśnie do zmywania makijażu. A tutaj tego kolejnego, który Wam pokażę, używam rano zawsze do umycia twarzy, żeby pozbyć się, wiecie, no, nadmiaru sebum i też y, tych, reszty tych kosmetyków, których użyłam y, pielęgnacyjnych wieczorem. I jest to y, pianka z firmy doktor G Pore Deep Clearing Foam. Tak to wygląda. Y, I jest to pianka, która ma na celu oczyścić nasze pory i też zmniejszyć te pory. To na, właśnie na tym ma polegać, że ona te pory oczyści, a później je tak ściągnie, wiecie o co chodzi. Ehm, I tak, używam jej od może, no nie wiem, dwóch tygodni powiedzmy i zauważyłam już różnicę. Nie jest to różnica jakoś diametralna, bo te pory nadal są widoczne, ale jak używam jej na co dzień, to zauważyłam ogromną różnicę, zwłaszcza tutaj mm, wokół nosa, bo na nosie mam te pory bardzo widoczne i to nie będzie tak łatwo, wiecie, się ich pozbyć w dwa tygodnie, żeby one się zmniejszyły nagle, bo mam dosyć mocno powiększone te pory, ale tutaj, gdzie miałam wokół nosa takie troszeczkę mniejsze, to tego efektu już nie ma. Naprawdę, jak nakładam makijaż, to widzę ogromną różnicę.
Te pory się zmniejszyły i nie są tak widoczne. Jak nałożę sobie bazę jakąś wygładzającą i potem podkład, to ich jest praktycznie nie widać, także jestem naprawdę zadowolona. I też zauważyłam e, różnicę, jeśli chodzi o, tak jak mówiłam, redukcję sebum, odkąd zaczęłam używać tego produktu e, i później w ciągu dnia mniej przetłuszcza mi się nos, prawie że w ogóle, zależy jeszcze jakiego podkładu użyję, ale praktycznie wcale już nie mam tego przetłuszczania, jest tylko tam odrobinka czasami, że sobie zbiorę tylko tymi e, gąbeczkami bloteracji. E, A tak to po prostu prawie, że już nic nie ma, także jeśli macie problem z przetłuszczającą się cerą, to polecam wypróbować ten produkt. No i słuchajcie, przechodzimy do produktów do makijażu. Pierwszy to będzie fixer z firmy Golden Rose. Tak, ta mgiełka, o którą prosiłyście mnie o recenzję, w ogóle zobaczcie, prawie nie widać zużycia, a uwierzcie, że używałam jej już no ładnych parę razy i zauważyłam, że ona świetnie utrzymuje mi makijaż. To jest pierwsza sprawa, główna właściwie, e, główne przeznaczenie, jakie ten produkt powinien wykonywać i rzeczywiście bardzo mi przedłuża makijaż przez cały dzień. E, no nic mi się po prostu nie ściera, e, podkład zostaje w swoim miejscu i tak dalej, więc naprawdę super. I kolejna sprawa, on fajnie mm, tak ujednolica mi, e, wiecie, wszystkie warstwy, które nakładam. Na początku tego nie zauważyłam. Jak pierwszy raz go używałam, to pamiętam, że byłam taka... Mm, nie, nie ujednolicił mi nic, nie, nie zebrał tej pudrowości, ale jak użyłam jej kilka razy, to zauważyłam, że ta różnica rzeczywiście jest, także naprawdę polecam Wam. Fajnie działa i e, musicie tak go sobie dosyć mocno rozprysnąć. Robimy demonstrację w ten sposób i on fajnie się rozpryskuje i naprawdę ładnie ujednolica ten makijaż. Jedyna rzecz, której nie lubię za bardzo, to zapach, bo jest to taki trochę sztuczny, w sumie nie wiem, czego to jest zapach, ale jest on taki trochę sztuczny, średnio przyjemny, ale nadal mgiełka działa, także o to chodzi, prawda? Przechodzimy dalej. Kolejny produkt, który jest naprawdę bardzo godny polecenia i mam wrażenie, że mnóstwo osób go uwielbia. To jest podkład, który jest już rozsławiony bardzo mocno na YouTube i na blogach i ogólnie wszędzie. Jest to podkład z Catrice H D Liquid Coverage Foundation i jest on w numerku zero trzydzieści Sand Beige. I na początku był on troszeczkę dla mnie za ciemny, jeśli chodzi o kolor, ale nie wiem, czy widzicie, jaka jestem opalona. Zaczęłam używać nowego produktu do opalania, ale e, użyłam go wczoraj dopiero pierwszy raz i już zobaczcie, jaki jest efekt, jestem mega opalona. Także jeśli się będzie dalej sprawdzał, to na pewno Wam e, zrobię jakąś recenzję albo po prostu wspomnę w kolejnych ulubieńcach, jeśli będzie mi się dalej sprawdzał. A wracając do podkładu, to po prostu to, jaki on daje świetny efekt, to jest wręcz niesamowite. Jeśli chodzi o konsystencję, ona jest tak lekka, po prostu no to jest taka delikatna mgiełka, jeśli nałożymy go sobie beauty blenderem, zapach jest przepiękny. Jeśli nałożymy go sobie, wklepiemy beauty blenderem, to po prostu nie czujecie, że go macie na skórze, bo on jest naprawdę bardzo lekki.
A mimo to krycie jest idealne, naprawdę daje świetne krycie i kolejna sprawa, przepięknie matowi skórę, po prostu coś pięknego. Jeśli chcecie mieć nieskazitelny efekt na buzi, no to ten podkład jest po prostu kluczem do tego. Uwierzcie mi, że to, jaki on daje taki wygładzony efekt, to jest no niesamowite, naprawdę. Bardzo go lubię, dlatego właśnie, że kiedy potrzebuję, mm, znaczy na co dzień nie używam cięższych podkładów, on, tak jak mówię, jest lekki, ale wiadomo, troszeczkę może zapychać pory, no bo jest to taki mocno matujący podkład i kryjący. Yy, I na co dzień używam raczej lżejszych podkładów, ale jeśli potrzebuję takiego większego krycia i mam ochotę na taką dobrze zmatowioną twarz, no to wtedy używam sobie tego podkładu i nie zawodzi mnie, naprawdę jest świetny. I przechodzimy do kolejnego produktu i jest to, uwaga, uwaga, bronzer, który testowałam razem z Wami z firmy My Secret. On nazywa się Face and Body Bronzing Powder i po prostu zakochałam się też w tym produkcie, tak, we wszystkim się zakochałam, oczywiście mówimy tu o ulubieńcach, zdecydowanych ulubieńcach tego miesiąca. I powiem Wam, że dzisiaj użyłam sobie mm, Bahama Mamy, dlatego że ten troszeczkę jest za jasny, kiedy jestem e, tak opalona jak teraz, więc jest minimalnie przyjasny, ale generalnie codziennie go używałam od tej pory, kiedy e, go testowałyśmy razem w filmie właśnie z produktami My Secret i no zdecydowanie mi się sprawdza i powiem Wam, że w tym filmie mówiłam, że a on daje taki glow, więc używam go tylko do przybrązowienia twarzy, nie do konturowania i któraś z Was napisała mi mm, spróbuj wykonturować nim twarz, on nie da Ci efektu błysku, tylko po prostu taki piękny, e, rozświetlony efekt i genialne konturowanie. I uwaga, spróbowałam. <sighs> Miałaś rację, <laughs> dzięki, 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 dzięki. Napisz w komentarzu, jeśli to byłaś Ty, jeśli oglądasz ten film, bo naprawdę jestem wdzięczna. To, co, tak, to jaki efekt ten produkt daje przy konturowaniu, jest naprawdę świetny. Ja uwielbiam taki efekt naturalnego, zdrowego, takiego blasku na skórze i to jest właśnie to, co ten produkt mi daje. To nie jest um, przy konturowaniu, jeśli robię nim konturowanie, to on nie daje takiego, wiecie, ja miałam wrażenie, że on będzie taki dawał mm, błysk jak taki rozświetlający bardziej bronzer, ale nie, to jest po prostu taki błysk z zewnątrz, ta skóra wygląda na zdrową, taką, taką wiecie, glowing, <laughs> wiecie o co chodzi, po prostu taki zdrowy blask od środka. I naprawdę, jeśli chcecie fajnego, takiego rozświetlającego bronzera, ale nie takiego, który da Wam drobinki, taki typowy um, błysk. Nie, to jest blask, to jest różnica. Błysk a blask to jest różnica dla mnie, bo on daje taki przepiękny blask, ta skóra jest naprawdę, wygląda na taką bardzo fajnie nawilżoną, e, odświeżoną. Coś niesamowitego. Ona wygląda po prostu jak taka z gazety, wiecie o co chodzi, taka rozświetlona, piękna buzia z gazety. Powtarzam się i może gadam bez sensu, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, bo naprawdę ten efekt jest genialny.
Nie wiem, dlaczego chciałam go powąchać. Nie ma zapachu. <laughs> Okej. Przedostatni produkt, który mam Wam do pokazania, to jest eyeliner. Troszeczkę taki dziwny ulubieniec, bo jest to zwykły czarny eyeliner, ale pokazuję Wam go dlatego, że zawsze mnie pytacie, jakiego eyeliner, kurde, jakiego eyelinera używasz, dlatego że ja codziennie praktycznie mam kreski i zawsze moja odpowiedź była prosta: eyeliner wodoodporny z Denicarte, ale wiem, że on nie jest aż tak łatwo dostępny, jak na przykład ten produkt, który ostatnio e, przetestowałam i naprawdę pokochałam. Dziękuję Ci, Ada, bo dzięki Tobie go mam. Właśnie dostałam go od koleżanki, także dziękuję, e, bo naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdził i jest mm, tak samo dobry jak ten z Denicarte, tylko tamten ma troszeczkę inny aplikator, ale ten też jest świetny, bo ma cieniutki taki pędzelek. Zobaczcie, można nim zrobić bardzo precyzyjne, bardzo cieniutkie kreski, także naprawdę świetny produkt. W stu procentach czarny i też on zastyga na matowo, także świetny produkt. On dokładnie nazywa się Eveline Celebrities Eyeliner, czyli po prostu czarny liner z cienkim, fajnym pędzelkiem. Naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, dostępny w drogeriach, więc to jest ważne i chciałam Wam tutaj pokazać taką opcję, która też bardzo fajnie mi się sprawdza i bardzo go lubię. Także jeśli szukacie dobrego, dosyć taniego linera z drogerii, który fajnie Wam się sprawdzi i pozwoli Wam na naprawdę bardzo precyzyjne narysowanie kreski, to zdecydowanie polecam ten. I uwaga, ostatni ulubieniec, który chciałam Wam pokazać, to coś, czego muszę szybko nagrać recenzję. Tutaj Wam powiem kilka słów, ale muszę szybko nagrać recenzję, bo będę go na pewno używać w wielu nadchodzących filmach, bo po prostu go uwielbiam i jest to podkład z firmy Lily Lolo, tak, mineralny podkład. Tak on wygląda. Mineralny podkład, czyli on po prostu jest w formie e, pudru. E, mam go w odcieniu Burley Buff i e, wcześniej był dla mnie idealny, teraz będzie troszeczkę za jasny, więc będę sobie po prostu dokładać bronzera, żebym nie była, nie miała za bladej twarzy do opalonego ciała, ale po prostu to, jaki ten podkład daje efekt. Ja nigdy wcześniej nie używałam podkładów mineralnych, ani ogólnie produktów mineralnych. To jest mój pierwszy produkt i od razu po prostu miłość yy, i na co dzień jest to idealny podkład do mojego typu cery. Ja mam cerę mieszaną ostatnio, tak jak wiecie. Kiedyś miałam normalną, nie miałam żadnych problemów, ale od dłuższego czasu miałam problem właśnie tutaj z przetłuszczaniem strefy T, takim dosyć intensywnym i po prostu ten podkład radzi sobie genialnie i jak nakładam sobie tylko e, odrobinkę dosłownie bazy, korektor pod oczy i na to podkład, na wierzch, na ten korektor nakładam sobie e, ten podkład, to po prostu e, efekt, jaki później mam, oczywiście spryskuję sobie na przykład e, tym fikserem czy jakimkolwiek innym i efekt, jaki mam przez cały dzień, jest po prostu genialny. Po całym dniu moja twarz wygląda idealnie. No przysięgam Wam, że po całym dniu ja wracam z pracy, a ta twarz jest no wygładzona, zmatowiona, nic się nie ściera, po prostu wygląda wszystko idealnie, tak wręcz naprawdę nieskazitelnie.
I on daje bardzo fajny, taki lekki efekt. Jak nie, nie nakładam go bardzo dużo, tylko po prostu, no wiecie, tak omiatam całą twarz nim i po prostu to, jak on działa, to jest coś niesamowitego. Nagram Wam właśnie może recenzję i taką aktualizację codziennego mojego makijażu, bo właśnie na co dzień przeważnie używam tego produktu. Dzisiaj mam coś innego, dlatego że mówię, że jestem trochę opalona i nie chciałam wyglądać za blado, ale generalnie na co dzień ten produkt wygrywa u mnie i jestem zachwycona. Możecie go kupić na lady makeup kropka p l i uwierzcie mi, że jeśli macie podobną cerę do mnie i lubicie naturalny efekt, który utrzyma Wam się przez cały dzień, czego chyba każda z nas chce, to zakochacie się w tym podkładzie. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się film podobał i koniecznie napiszcie mi, jaki jest was, wasz taki jeden największy ulubieniec z zeszłego miesiąca, czyli lutego. E, może przetestuję sobie któryś z Waszych poleconych produktów i to by było na tyle. E, dajcie kciuk do góry, subskrybujcie mój kanał i włączcie sobie powiadomienia koniecznie, żeby widzieć moje wszystkie najnowsze filmy e, zawsze wtedy, kiedy od razu się pojawią, żeby nie robić sobie zaległości. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!